Dawid nie trzyma rączek na kierownicy.
Tak, tak jest.
Znowu, znowu próbujesz mi zrobić krzywdę. Jedziemy. Jedziemy niezgodnie z nawigacją, bo chce nas wywieźć.
Za pięćset metrów skręć w prawo.
No, ja nie wiem, o co chodzi. Cały czas, cały czas, że w prawo i w prawo. I yy, nie wiemy, czy tak.
Już.
Uważaj na tor, jedziesz przeciwny! E, <laughs> nie wiem, czy to jest jakaś... No zobaczcie, jakieś domki. I nie wiem, chce nas wywieźć po jakichś tych wiejskich ścieżkach. Nie, my jedziemy prosto do celu.
Ale nie wiem, gdzie jedziemy.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Jest to nasz trzeci dzień nagrań do tego samego filmu. Czwarte miejsce, ostatnie. Mamy nadzieję, że już teraz się uda, że już yy, dokończymy dzisiaj naszego dzieła. No proszę bardzo, już słońce zachodzi, czternasta trzydzieści siedem. A ten, a tutaj już, ale wczoraj i tak jest lepiej niż wczoraj, bo wczoraj było bardzo takie ciemne były chmury, a teraz proszę bardzo, już jest ładne niebo. Tam nie może, a masz dalej to koło?
No ja bym szybciej, ale nie mogę. No.
<laughs> Musimy jechać do osiemdziesięciu kilometrów.
Nawet.
<laughs> Nie możemy jechać szybciej, bo koło nam odpadnie. Szarżujesz osiemdziesiąt jeden kilometrów.
I was thinking I don't want to be around you anymore. I was thinking, holding on to everything and can't let go.
Mam dobrze włosy. Pokaż mi podgląd. Jezu, to jest żałosne. Gdzie tu jest jakieś lustro? A nie mnie tutaj prowadzisz na smyczy. <laughs> Zobaczcie, kochani. Musimy ten, żeby zacząć nagrywać, to trzeba być przygotowanym w pełni. Eee,
Ale wieje, nie wiem, czy to nie będzie słychać tego wiatru.
będzie trochę, ale mimo wszystko to, że jest mikrofon, to jest o wiele już lepiej, tak? No bo będzie to łapać, to co mu łapać. Halo, halo, próba mikrofonu. Dałam to tak nisko, no to i tak jest wysoko raczej, no bo nie mogę dać gdzieś tutaj, bo nie, nie będę zaczepiać na szaliku, bez przesady. Słuchajcie, właśnie weszliśmy.
Właśnie przyszło.
Słuchajcie. Właśnie weszliśmy na teren e, zamku, tak żeśmy weszli przez las.
Jeszcze raz, bo ja się nie mogę śmiać. Jeszcze raz powiedz.
Właśnie, kocha... kochani, a właśnie weszliśmy na teren zamku. Pokaż, pokaż ludziom, jaki piękny zamek. Weszliśmy na teren... Um, kochani. Pierwsza rzecz, o, to jest ładna, no, to aleja ogólnie by była ładna, jakby były, były liście. Pokaż to państwu. <laughs> Zobaczcie, kochani. Jakby tam były te drzewa takie, ten, to... A tutaj ogólnie też jest spoko, w sensie... No wiadomo, przydałoby się jakieś oświetlenie odpowiednie. Nie zadbali o to. <laughs> A przyjechaliśmy. Fakt, że wyszliśmy trochę od tyłu. Ale widzę, tu jakaś inna pani też tutaj tą ścieżkę zna. <laughs> Idzie ktoś na nielegalu. To, to wszystko jest dobrze. Ej, w ogóle myślałam, że będzie dużo ludzi. I zobaczcie, kochani, bardzo mało jest tak naprawdę.
No jest bardzo mało, no.
A dlaczego tak myśleliśmy? Ponieważ jest dzisiaj niedziela i, i jest osiem stopni, więc jak na Początek grudnia to jest całkiem zacnie i, i, i gdzie są te rodziny z dziećmi? Nie ma. Tutaj są takie ozdoby przy lampionach, takie te, w sensie przy lampionach, przy tych, przy tych lampach. Takie gwiazdeczki, więc to takie świąteczne ozdoby już są. Mam nadzieję, że to w końcu zapalą, bo chciałabym to pokazać też. Nagrywasz? Halo, halo, dzień dobry, witam Państwa. <laughs> Przewodnik, wycieczka. Zobaczcie, kochani, pokażemy wam coś strasznego, co się tutaj odbywa na tym zamku. Patrzcie, normalnie to jest zamek, nie? Widzicie? I teraz patrzcie, kto tam stoi. Patrzcie na nią, patrzcie. I ona tutaj zawsze jest i to jest, w sensie, czemu mówię ona, bo ja takie mam wrażenie, że to jest jakaś, jakaś nie wiem, dama, czy jakaś inna księżniczka, co tutaj było uwięzionego, ja nie wiem, ale takie, takie, jakieś takie coś mi się kojarzy. I ona tam, ona już umarła, ale stoi w tym oknie, ona wyczekuje. Tu jest gdzieś jeszcze inne coś chyba było, tylko teraz nie, nie ten. Nie potrafimy się ogarnąć, nie wiemy gdzie to jest, ale no, ona tutaj tak cały czas stoi. I straszy. Patrz. Tutaj ktoś też.
To jest obok tego.
O matko. Pokazywałam wam przed chwilą to coś tam, to widzieliście, było z bliska, a myśmy myśleli, że tam coś obok jest też, nie? I e, trzeba było, słuchajcie, no tak, e, tutaj operator zrobił fotografię. <laughs> Przybliżyliśmy to zastraństwo, żeby zobaczyć, co to jest, tak, prawda, przyklatkowane. I się okazało, że to jest kamera. I więc nie ma drugiego kościotrupa, tylko to była kamera, pomyliliśmy po prostu, ale dobrze, że sprawdziliśmy, człowiek byłby niepewny, więc tam jesteśmy z góry filmowani. Albo tu po prostu pilnują tego, tego kościotrupa, żeby nie wypadł. Mi się też kojarzyło, że w którymś z tych okien jakaś taka, też była jakaś taka, taka niby, niby ta dama, czy co tam jest tam, że to był jakiś manekin, ale może mi się coś pomyliło, bo ja tutaj byłam, nie wiem, bardzo dawno temu, z dziesięć lat temu, słuchajcie, obiekt monitorowany, więc jesteśmy teraz monitorowani. Właśnie nie wiem, czy kogoś tam nie ma, ale chcemy wejść do pokoju ro, pełnego roślin, w którym, w którym jest ciemno. Oj, <laughs> oczywiście zawsze w drugą stronę. Jest tutaj ktoś. Jest tu ktoś. I tak tu nic nie nagramy, ponieważ jest tutaj głośno, tu wodę słychać. Chodź. <laughs> Żeby pokazać. Idziemy tego, tego pana bez głowy. Idziemy, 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 idziemy. Nie widać mnie? Słuchajcie, to jest za ciemno, ale tutaj jest ten biały pan.
Bardzo słabo.
Pokaż pana. Może na jego tle będę widoczna.
Musielibyśmy po tej z drugiej strony.
O Jezus, to jest kotek! Nagranie kotka! Dzień dobry, kochanie! A gdzie ty tu, co ty tu robisz? Jak ty się tu znalazłeś? Co to jest kot, słuchajcie. Słuchajcie, idziemy z kotem. Takie niespodzianki tutaj się dzieją na zamku. Kotku. Dzień dobry. Jezu, nie boi się.
Nie widać go.
Cześć. Miku. O. Niech do światła idzie. On wie, jak, wie co robi. Kochanie, właśnie wypadł mi sprzęt. <laughs> Ciekawe, czy było słychać jakieś trzaski. Mam nadzieję, że sobie nic nie urwałam. Nie wiem, czy można go wypuścić. Nie wiem, czy można go... Przepraszam, nie wiemy, kolego, czy możesz wyjść, czy nie. Więc... O nie, on się czai na te drzwi.
Idź.
Kotku, nie. Nie. <laughs> Szybko, bo wyjdzie też. Nie, nie, chłopczyku, nie wychodź, bo mama się twoja zdenerwuje.
No żartuję.
Dzieci zawsze, zawsze wejdą w kadr, prawda? O, kotek został wypuszczony. Kotek, no to chyba legalnie. No dobrze. Chodźmy tam na ten plac zabaw, ja tam chcę się pobawić. Może tam coś nagram. E, to pokazywałam.
Nie, teraz idziemy tutaj, bo tam zaraz na Musimy poczekać.
E, ale jak oni rozumieją też po polsku? Jacyś Niemcy nam przeszkadzają. Mogę im powiedzieć po niemiecku, proszę stąd iść. O, pouczmy się niemieckiego, będę miała nowe słowo. Dobra, okej, słuchajcie, kochani. Jak mnie widać, jak mnie widać? Chciałabym być dość widoczna teraz, jak na tym wstępie jestem, żebym, wiesz, była raczej duża, nie taka gdzieś tam w oddali.
No jesteś duży.
Zasłaniam ich?
Nie.
A możesz mi pokazać podgląd na chwilę, bo chciałabym wiedzieć, czy bardzo widać, jakie mam włosy.
Gdzie masz mikrofon? Aha.
Tu. Żeby to było troszeczkę widać ten. Jeziorko.
Ej, bo to się nagrywa.
Wiem! Będzie do making offu. Kochani, jestem zestresowana, ponieważ to jest bardzo dużo ludzi i... <clears throat> Ej, może stańmy tam i na przykład tak zrobiliśmy z boku. Pokaż mi, jak ja wyglądam. <laughs> Jak nie widać? Oj, dokąd nie widać? Tu?
No, niżej.
Jeszcze niżej? To ja bym chciałabym, żeby wyżej. A widać wieżyczki? Zrób tak, żeby było widać wieżyczki.
No teraz je widać. To jest... Pokaż rękę, dokąd jesteś.
Dokąd ja jestem? Gdzie?
No pokaż, to ci powiem stop. Nie widać ręki.
Nie widać ręki? Dotąd?
O, tutaj, no dotąd jest.
Wow! Jestem tak po prostu blisko, czy jesteś, jestem wysoko?
No te wieżyczki chciałaś mieć. To nagrywamy? To ciemno się robi.
Nie. Ja ci powiem, że ja nie nagram. Ja, ja nie jestem, ja nie umiem. Jestem zbyt zestresowana, moi drodzy. To jest trudne nagrywanie w plenerze, jeszcze jak są ludzie dookoła. Bo ja się czuję taka, wiesz, jak nie wiadomo co ten. Tutaj jest jedna rodzina, słuchajcie, to jest... <laughs> Dobra, dobra, spokój się.
To idziemy tam.
Tam są... Pójdziemy tam, no.
To chodź. Nie nagramy tego, zaraz naprawdę będzie ciemno i znowu będziemy musieli wracać do auta i nagrywać w aucie.
To się... Czekaj, bo teraz jak idą ludzie, to też nic nie powiem. <laughs> O, dzwonią dzwony.
Bardzo słabe światło jest.
Witajcie, kochani. Ładnie mi widać?
Mhm.
Tak? W tym wyjątkowym filmie. Trochę się czuję taka dziwnie, bo tutaj idę z torebką, prawda, na pasku, więc w drodze. Mam czerwony nos.
Nie wiem, nie widzę. Za ciemno jest. Nie, nie masz.
<laughs> No nie wiem, to pójdziemy na ten, czy tak mówić po drodze już jedno?
No coś powiedz.
Dobra. W podstawówce wydawało mi się, że byłabym świetnym psychologiem. Patrzcie na gwiazdy. Patrzcie na gwiazdy, patrzcie na gwiazdy, patrzcie na gwiazdy. Słuchajcie, ubóstwiam, ubóstwiam mal... Czekaj, jeszcze raz. Ubóstwiam maliny tak, że... U, to jest zbyt intymne, to wrócimy do trzynastu. Czy to są dalej te Niemcy? Nie. Wszystko jest inna parka. Nie, to oni, bo mają ten statyw taki. Wejdźmy już na te schody. A ja mam iść tyłem po tych schodach, czy...
No, no tak, tak.
Tyłem?
Już lepiej, żebym szła za tobą. To wygląda tak dziwnie, że będę szła tyłem. Patrzcie, będę szła tyłem po schodach. Tu chyba będzie tak trochę jaśniej. Ale nagrywaj mnie, a nie lwa. Co?
Telefon widać.
A to jak ty mnie wysoko nagrywasz? Dobra, jestem z lwem. Teraz możesz nagrywać mnie. Nie chcę tak pod te drzwi. Tutaj idą ludzie do kibla. Nigdy nie miałam nic złamanego. Powiedziałeś, że widać mi cień tu.
To, to już nie widać.
Nigdy nie miałam nic złamanego. Słuchajcie, to jest po prostu żałosne, że to jest tak ciemno jak w dupie. Widać mnie?
Nie.
Ja pier... Ale też mi tak głupio w kawiarni nagrywać, wiesz, bo to musiałam mówić głośno i wyraźnie, plus to, że będzie jednak wszystko słychać. Chyba że usiądziemy w takim jakimś... Ale jak były takie stoliczki...
To tam w tym holu, chodź, tam na tych fotelach, chodź.
Ale tam było za to ciemno właśnie. Nagrywasz mnie?
Ma?
Nagrywasz mnie? Tak podawałam kiedyś do stolików w restauracji McDonald's Polska. Pani tutaj, wzięłam też dla ciebie wykałaczki, bo ty coś mówiłaś, właśnie to wzięłam sobie, wycierasz. Tutaj zabieramy. I tu pani powiedziała, że tak postawi, bo się boi, że to się wypierniczy. Przenieśliśmy się do kawiarni, ponieważ na dworze już jest ciemno jak w dupie i ten, i nie jestem widoczna, więc to trochę bez sensu jest. Tu będziemy nagrywać. Nie wstydzę się, bo jesteśmy w takim kąciku i patrzcie. Tam jesteśmy. Uhu, i tu są lustra. Jest dużo luster, my jesteśmy sobie w rogu. Ciebie nie ma. No i ten. A tam mieliśmy najpierw siedzieć, ale jednak, jednak nie, jednak nie. Właśnie przez pięć minut <laughs> mój operator... Operator, słuchajcie, nie możecie brać takiego operatora, który zapomina włączać kamerę, kiedy coś mówicie do kamery. Tam jest kominek, bardzo ładny kominek, powinniśmy tam siedzieć, ale tam jest dużo ludzi, wszyscy nam przeszkadzają, nas stresują. No i tam by była fajna miejscowa.
Dzieci.
Pokażemy widowni, gdzie jesteśmy. Nie popychaj mnie! Proszę, kochani, jesteśmy, jesteśmy w tajemniczym zamku. Nie, to jest biblioteka, to jest biblioteka. Spadamy, słuchajcie, musimy, musimy, Jezus, myślałem, że to jest schodek. Musimy zapierdzielać do o, tego, do, bo ja muszę za godzinę wyjeżdżać.
Nie możesz powiedzieć, skąd ty jesteś.
O cholera, zapomniałam. Musimy zapierdzielać szybko do domu, bo... <laughs> um, bo ja za godzinę do tego, do Wrocławia, do Wrocławia jadę. Dobrze, że mi pociąg mnie żaden nie trzyma. Dobra, do widzenia.
Cięcie?
Zabytkowe drzwi, których, z którymi mieliśmy problem, aby je zabytkowo zamknąć.
Ej, ja się muszę zamknąć. Trzymaj mnie.
Trzymam.
Tylko trzymaj mocno.
Uuu. No przecież nie puszczę ci tej kamery. Jeszcze nas czeka wesoły spacer. Nie, ja tam nie pójdę po ciemku, bo się będę bała. Posram się ci tu jeszcze.
No powiedz, że opuszczamy właśnie zamek.
Opuszczamy właśnie zamek. Zostało nam godzina czterdzieści do tego momentu, żeby przejechać jeszcze ponad czterdzieści minut do domu. Ja się tam jeszcze muszę spakować. Nie no, dobra, godzina mi teoretycznie może wystarczyć, ale chciałam jeszcze coś poprasować. Ja nie zdążę poprasować nic. O, nagraj. Słuchajcie, ten kościotrup tam siedzi, to, to, to nie widać tej wieżyczki teraz, ale uwierzcie, że on tam jest, ten kościotrup, jak nic.
Dlaczego ładnie?
Idziemy teraz, idziemy?
Idziemy stąd w cholerę. Uważaj, kościotrupa nie ma. Poszedł sobie spać. I tylko niego ściągałem na noc?
Ale jest takie coś jak nocne zwiedzanie.
Nie poszłabym.
A poświeć na siebie na twarz.
Na siebie?
No, na siebie. O, widać cię.
Wow. Słuchajcie, kochani, nie widzę, gdzie idę, ponieważ oślepiam się sama światem z, z latary, z mojego telefonu.
Ale, bar ale bardziej z przodu świeci, nie od spodu. O.
Nic nie widzę, gdzie idę, ale przynajmniej widać mnie. Uuu, uuu.
Gwiazdki.
Piękne gwiazdki. Kochani, yy, weszliśmy wcześniej. Nie, właściwie powiedziałam, że nielegalnie weszliśmy. Wszystko było legalne. Wszystko było legalne, bo się okazało, że w zimie to wszystko jest tutaj legalne za darmo. Za kawę zapłaciliśmy, tak? Yy, idziemy na obiady domowe do kogo? U Basi? O Danusi. <laughs>
U Ewy.
U Ewy? Nie, u Danusi. U Ewy? U Basi. Tam jest stadnina koni, słuchajcie. Widziałam tam, widziałam konia. Dawno nie widziałam konia, dla mnie to jest szał. Kury też tam łaziły i jakieś takie inne brzydkie, i kogut wielki, jak takie bydle. Boję się ptaków. Gdzie jest twój samochód? Ej, nie ma samochodu, słuchajcie, no nie pojedziemy dzisiaj. Nie no dobra, są jakieś samochody. U Róży te obiady są domowe. Patrzcie, jakiś, jakiś zdzichu tam zaprasza na obiady u Róży. No jakbym tak siedziała, pokaż jak to wygląda. Wow. To jest takie wielkie, wtedy nie, trochę przeszkadzające. Może całkiem go wywalimy.
To ładnie wyglądało.
No może i ładnie, ale nie z bliska, bo z bliska to było większe ode mnie.
Mhm.
I to było takie, że to bardzo skupiało uwagę. Nawet to by skupiało uwagę. Zobaczcie, kochani. Ej, dobra, mogę... Ej, z tym drzewem będę siedzieć. I zobaczcie, czekaj, najpierw pokażesz całość tutaj.